Siemanko, to jest Skipper499, a to jest, jak widzicie, GTA 4, dodatek The Lost of... jakoś tak, nie wiem, jak się ten ostatni czytam. Ostatnią część. Dzisiaj testujemy lektora do gier, dam linki w opisie do tego, skąd go pobrać, no i ogólnie do kanału tego właśnie kogoś, kto zrobił tego lektora i też na kanale Discord jego można pobrać właśnie ten, no, do dodatku, bo to ktoś inny z serwera po prostu zrobił. Dzisiaj zrobimy sobie pierwszą lepszą misję, bo i tak nie grałem no, od kiedy od ostatniego odcinku, więc no wiadomo. <laughs> Więc zaczynamy. Już nie gadam.
So where did you get them from?
To skąd je wytrzasnąłeś? A wiesz, mam takiego kumpla.
Oh, you know, from a little contact I have who really wants you to cut me out of the loop.
Co to bardzo chce, żebyś mnie wygryzł z branży.
Oh, I get it. What is wrong with you?
Skąd je wytrzasnąłem?
What kind of shit is out there, Billy?
Co ci odwaliło?
All you gotta do is grab
Wszędzie pełno towaru. Wystarczy go zakosić, Billy.
And that makes you what, a shit grabber?
Kosiarzem towaru?
<laughs>
Ha, kosiarz towaru.
Wow. Now, see, I like how you did that.
Wow, aleś wykombinował, niezłe, bardzo inteligentne.
It was very good, very clever. Almost like a joke, you know, only it wasn't funny.
Prawie jak żart, tylko że nieśmieszny.
Johnny, you met Ray?
Johnny, poznałeś już Raya?
Hey.
Siema.
Ray Boccino?
Ray Boccino, a to mój brat, Johnny.
Hey, my brother, Johnny. Johnny the Jew.
Żyd Johnny.
Johnny the Jew, how the hell are you?
Żydzie Johnny, jak się miewasz?
Do me a favor, help keep this degenerate out of jail, all right?
Zrób coś dla mnie, trzymaj tego degenerata z dala od pierdla.
At least until he's paid me.
Przynajmniej do czasu, aż mi zapłaci.
Do my best. Yeah, later.
Postaram się. Na razie.
What's he selling you?
Co on ci sprzedał?
Toys, my boy, toys.
Zabawki, bracie, zabawki.
Now, come on, let's go.
Chodźcie, zbieramy się.
Man, where we going, Bill?
Pay somebody a visit.
Dokąd jedziemy, Bill?
Billy, man, please don't be a dick.
W odwiedziny. Billy, nie bądź chujem.
Johnny, you seem a little tense lately.
Johnny, wydajesz się ostatnio jakiś spięty.
Have you considered some analysis? Maybe a day spa?
Myślałeś, żeby coś z tym zrobić?
High colonic?
Wizyta w spa? A może mała lewatywka?
Colonic.
Lewatywka.
Wiem, że niestety tutaj jest troszkę opóźnienie, w sensie no on wolniej czyta, ale no tego nie zmienimy niestety. Bo tam autor próbował zmienić i trochę to dziwnie brzmiało.
Bracia, ustawić się w formację. A co z Billim?
No właśnie, co ze mną, bo tą misję zaczynałem już robić. <laughs> Nie wiem, jak mam się tutaj ustawić. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Dobra, dojechałem.
Nie męczy was podążanie za Billim, nie wiedząc, co jest grane? Tak się robi, jak jest przywódca, kretynie. Smutno ci, że nikt nie podąża za tobą, Johnny? Byłbym zakłopotany, gdybyś musiał przez cały dzień włazić mi w dupę, Brian.
Ojć. Przez szadek wjechałem w jednego z naszych. Będę tutaj tak za nim jechał, bo dość łatwo ich dogonić. W razie czego. Dobra, zaliczone.
Brian, siedziałeś kiedyś w mamrze? W mamrze siedzieli ci, którzy byli na tyle durni, że dali się złapać. Oprócz Billy'ego, on miał pecha. To nie kwestia szczęścia, Brian. Jak chcą cię dorwać, to cię znajdą. Twoje mniemanie o własnym sprycie nie ma znaczenia.
Nie wiem, czy się podgłasza, czy nie. Bo jest na 40% głośności. Nie wiem, czy teraz widzieliście, czy nie, ale jest na 40% głośności.
Nadal podnosisz ciężary, Billy? Nie muszę. Wystarczy, że wożę twoje ciężkie dupsko za sobą, Johnny.
Ten lektor oczywiście.
Chyba pomyliłeś mnie z Brianem. To on ciągle ci siedzi na dupie.
O, kolejny raz się pojawiło, super.
Gaz do dechy i rura, Billy. Niech będzie ciekawie, do cholery.
O nie, jeden się odłączył. Oby tylko wrócił do nas. <laughs> Najwyżej nie zginie. <laughs> W razie co. Jak widzicie, ten lektor nie jest może najszybszy czytający, ale tak jak powiedziałem, niestety, no, podobno by to brzmiało jak bełkot. Jakby szybciej czytał. Mi bardziej przeszkadza to po przecinkach, że tak długo po prostu trzeba czekać, aż on powie daną część po przecinku. Wiadomo, takie przerwy się właśnie powinno robić, ale no według mnie troszkę za długie są te przerwy. Tak troszeczkę. Tamten to chyba w ogóle został tam gdzieś daleko. Pojechał sobie na drugą stronę autostrady i się zgubił, biedny. Może się pokaże, jak dojedziemy do celu. No jedziesz szybciej. O, jest już. Na szczęście wrócił. Jak widzicie, mamy tą broń, mamy też, o, ten pistolet, do którego mam więcej naboi. Ej, trochę zepsułem. Trzeba jechać. Teraz ten się zablokował, serio. Serio, to jest głupi są, ale tutaj już jest właśnie znacznik. Tutaj mam dojechać.
Ty sukinkocie, liczyłem na to, że się gdzieś wywalisz. Nieźle jechałeś.
Have I got a toy for you?
Mam dla was niezłą zabawkę. Tia, super, Bill, no to czego chciałeś?
What is this?
Co to ma być?
What the fuck is wrong with you, man?
Co ci odjebało, człowieku? O co ci chodzi?
These deadbeats are the ones who killed Jason in Broker.
To brudasy zabiły Jasona w Broker. Myślałem, że to jakiś Polak, Serb, czy ktoś tam.
We got some bad information, brother. These are the guys.
Mieliśmy złe informacje, bracie, to oni.
They killed that kid, and look at you. You're acting like you don't even give a shit.
Rozwalili tego dzieciaka, a ty co? Zachowujesz się, jakbyś miał na to wyjebane.
You sick or something, man?
Powaliło cię, stary? Te brudasy zabiły Jasona?
Yes, they did.
Zgadza się.
Now, take one of these grenades and put it through that window.
Weź kilka granatów i powrzucaj je im przez okna.
The Almighty
Tutaj nie czyta
Bóg wybacza,
forgives,
niektórych dialogów.
Johnny. The Lost nie.
Jak mają za mało liter.
the lost don't. Yeah, amen, Johnny.
Amen, Johnny.
No i tutaj mamy, jak widzicie,
Obudź tych brudasów z hukiem, bracie.
mamy tak zrobić. Ja tu już zmienię sobie pistolet, bo będą stamtąd wychodzić i wolę po prostu używać
To ich wnerwi.
pistoletu. No ewentualnie tego fajniejszej broni, ale ona jest na krótszy dystans. Ta, co mieliśmy we wcześniejszym odcinku, tylko ją.
Wykopcie parę grobów, chłopcy. Będziemy mieli tu parę ciał.
Dobra, jednak
Żryjcie ołów, brudasy. Chyba trafiliśmy na jakiś zjazd aniołów, to dopiero zabawa. Patrzcie, musimy rozprawić się z vanem pełnym brudasów. Frajerzy chcą nam spalić chatę?
Bring it here! Bring it here, motherfuckers!
Szlag, idzie na nas cała armia brudasów, chłopaki.
That what you're after?
Brudasy na motorach to wciąż brudasy.
Look around! Not a lot of friendly faces! Take it!
Lost MC za to zapłaci. Nie trzeba było nas wnerwiać.
Come out in the open!
widzicie, no sporo tutaj pudłuje niestety, no ale cóż, no. Nie jestem najlepszym strzelcem.
Będziecie mieli tu trochę przyjaranych trupów.
Akurat niewiele mi to pomogło.
Nie dostaniecie naszych narkotyków, frajerzy.
Last will and testament, fuckers! Time to fucking die!
Jebać aś.
Dobra, on przeżył niestety.
Kill me! Feels good to be fucked, doesn't it?
Mam nadzieję, że uda mi się dobrze dostosować głośność w postprodukcji.
To oznacza wojnę, co nie, frajerzy?
Do this, you motherfuckers! Come on!
Pozdrowienia od Billy'ego, dupki. Wbijamy do siedliska żmii, bracia, naprzód. A co z Billim?
Dobra.
Musimy oczyścić całą tę kryjówkę. Ruszać. Ci goście nie ogarniają. Sprzątnąć ich.
Nie widzę to ostatniego tylko.
Siemano, dupki.
Nie, tutaj się nie mogę kryć.
Słyszeliście o Jasonie Michalsim? Był moim bratem. Zdejmuj brudasów, Johnny. Nie martwcie się, zjeby.
Oni są na dole chyba. Dobra.
Nie musicie wstawać. Pierwszy raz jestem w kryjówce Aś.
Clubhouse!
Wiem. Ciulowo to wyglądało. <laughs> Tak nic nie trafiałem.
Oh, the deadbeats have got themselves one shitload of heroin.
Brudasy skołowały skądś zajebiście dużo hery.
Pack it up, Johnny.
Zapakuj, Johnny.
Wait, I don't understand. What?
Czekaj, nie rozumiem.
I thought this was payback for Jason.
Myślałem, że to zemsta za Jasona.
What the fuck is this?
Co tu się odpierdala?
2 million in Narcan is as good a payback as I can think of.
2 miliony w herze, na moje to całkiem niezła zemsta.
Come on, brother.
Weź się, kurwa, wstrzymaj.
Hold your fucking horses, man. Now we're gonna steal their smack?
Teraz będziemy kraść im towar, nie przeginaj.
Slow down. Slow down, huh?
Nie przeginaj, spokojnie, wyluzuj.
Hold up, wait. Jesus.
Lekcja fizyki, pierdoludzie.
Physics lesson, fuckball. Do you know how motorcycles work, do you, Johnny?
Wiesz, na jakiej zasadzie działają motocykle?
You about to get schooled.
Zaraz się dowiesz.
Centrifugal inertia.
Siła odśrodkowa.
Meaning, the quicker your wheels go, the more stable you are.
Tak więc im szybciej jedziesz, tym masz większą stabilność.
The faster we go, the harder we hit it, the more us brothers pull together.
Im szybciej jedziemy, tym mocniej przywalimy. I tym bardziej zbliży to do siebie braci.
That's why we do what we do. That's how we do what we do.
I właśnie tak działać będziemy.
Why? How? They're the same fucking thing.
Kurwa, przecież to jest to samo.
We go faster, longer, and harder, and that's how we stay together.
Wszystko jest szybciej, dłużej i mocniej i tak właśnie pozostajemy razem.
Brian, shut up. What the fuck are you talking about?
Brian, trzym ryj. O czym ty pierdolisz?
You gotta stop reading them shitty internet sites, man, and start thinking about what you're doing to us.
Musisz przestać czytać te ich zasrane strony w necie, stary. I zacząć myśleć o tym, jaki wpływ na nas mają twoje działania.
We lift this shit right now, and every deadbeat on the East Coast
Jeśli zgarniemy teraz tę działkę, to każdy brudas na wschodnim wybrzeżu.
Mam nadzieję, że nie słyszeliście wiatraka w tle, bo miałem włączonego. Zapomniałem go wyłączyć na czas nagrania.
Cóż, tym będzie się martwić twój przywódca.
Have to worry about, not you, soldier!
Nie ty, żołnierzu.
Brian, grab the shit.
Brian, zgarnij towar. Wycofujemy się. Wsiadaj na motor, brachu.
Tędy teraz się idzie, tamtędy chyba się wraca, tak, tak tędy, dobra. Na tą stronę polazłem.
Spadamy stąd.
Chyba jednego ziomka straciliśmy.
Nadciągają pały. Zmywaj się z kryjówki gangu Aś.
Niestety nie wiem, gdzie pojechali, więc no. Tym problem. Dobra, i to na tyle. Widzę, dobra. Super, teraz tak. Tam były statystyki, zapomniałem na nie spojrzeć na szybko, ale dobra, trudno. Teraz zadzwonimy sobie może po ziomka. O, tutaj są statystyki. A nie, chyba nikt nie zginął? A nie wiem w sumie. Tak. Ach, czy ja pamiętam... A i tak głupio zaparkuję. Czy ja pamiętam, kto to był z tym... Z tą bronią? Play? Nie, nie, nie. Jim? Tak, Jim. A nie, bo tutaj trzeba kolejny, konkretny wybrać. A nie, sam z bronią, dobra.
Nie ten ziomek. Aj.
Terry, your services are required, bro.
Terry, potrzebuję twoich usług, stary.
Can we meet up?
Spotkamy się? Bez problemu, Johnny. Niedługo będę.
Wiem, że ten lektor ma opóźnienie, tak jak mówiłem tam podczas cutscenki, ale tam możecie mnie nie słyszeć. W każdym razie, no niestety tak musimy działać, dobra. Teraz do Terego jedziemy. No dobra. Klikałem dwa razy, ale coś nie chciało zaznaczyć, musiałem enterem. Myślałem, że to się dwuklikiem zaznaczało. Billy coś napisał, patrzmy. Okej. Okay. Nie w tą stronę. W tą stronę musimy jechać, jeszcze tylko tą broń kupimy i wracam na bazę i zakończymy odcinek. Przepraszam jeszcze raz, że mnie tak długo nie było. Tak jak mówiłem, najpierw prywatna sprawa, a potem mi się nie bardzo chciało nagrywać. Nie miałem po prostu też pomysłów na nagrywanie i tak to wyglądało niestety. Ja tutaj jest Jim coś pisze. Dobra. Znowu źle pojechałem.
Watch the fuck out!
Ech. Nie patrzyłem się na mapkę, tylko wszędzie indziej. Takie kwiatki wynikły z tego. Dobra, wysiadamy tak, żeby nam nie przejechał motoru, ani nic się nie stało innego.
Fuck me, Johnny.
Ja pierdolę, Johnny.
Good to see you.
Dobrze cię widzieć.
I reckon I'm better equipped here than our boys overseas.
Tutaj mam chyba lepszy sprzęt niż nasze chłopaki za granicą.
Fucking disgrace.
Wstyd jak chuj.
Looky, looky here.
Zoba, zoba.
Terrence, you never cease to amaze.
Terence, nigdy nie przestaniesz mnie zadziwiać.
Możliwe, że też będzie w późniejszym etapie inny lektor, bo to może się naprawić. W sensie może być inny, kto inny może puścić lektora, albo ten poprawić, ten autor nieistotny. W każdym razie tak, kupujemy kamizelkę.
Dobra, to załatwi sprawę.
Na to nie mamy akurat pieniędzy, dobra. Tutaj no mamy trochę, albym jeszcze trochę dokupił tej amunicji. Żeby tak było z 300 minimum. Teraz do tego chciałbym w sumie dokupić. Do tego jest dość tania. Dobra. No to jest jedna z fajniejszych broni, tylko na bliski dystans. To jest trochę droższe, ja na razie nie będę jej kupował. Granatów na razie też nie. Tego innego też nie będę kupował. Tutaj jest granatnik, chyba nie ma. Dobra. Wiadomo, to już są droższe pukawki, na które mnie na razie nie stać. Ale kupiłem ile mogłem po prostu.
Trzymaj się, brachu.
Go have fun with that, Johnny.
Miłej zabawy, Johnny.
Dzięki, mordo. <laughs> Dobra. Teraz przejedziemy się do kryjóweczki. Nie wiem, gdzie jest kryjówka, nie pamiętam.
Tutaj jest kryjówka. Zaznaczona ładnie. Fajnie, że możemy tak kupić taniej broń od naszego ziomka. Pewnie nie zawsze będzie dostępny, ale no wiadomo. Musimy też hajsik zarobić. Jak wiecie, jak to zarobić hajs na początku, więcej hajsu, to dajcie znać. Bo przyda się, żeby właśnie uzupełnić arsenał. I chociaż tego SMG, jak to się nazywa, mieć po prostu. No bardzo fajnie, że wróciłem, cieszę się. Tą gierkę Dave the Diver, czy jakoś tak to się czyta, w każdym razie będę chciał ją ukończyć. Mam nadzieję, że wam się spodoba z niej seria. Dziedzictwo Hogwartu może w tym tygodniu wleci, albo Far Cry, zobaczę. W każdym razie no. <laughs> Jest ok. No jak widzicie, nie jeżdżę najlepiej, ale też nie najgorzej w sumie. Bywało, że gorzej jeździłem w różnych innych gierkach. To tak, jeszcze chciałem powiedzieć, że albo dzisiaj, albo w następnych dniach zrobię live'a z serwera na 5M, czy tam w 5M, nie wiem jak to powiedzieć. W każdym razie to jest serwer taki trackerski, jak będzie ktoś chciał pograć, to zapraszam. Możemy zrobić taki konwój, można powiedzieć.
Maybe I can accessorize something here.
I tyle <laughs> w sumie mam do powiedzenia. Moglibyśmy zajrzeć tutaj na tą stronę tych, jak oni nazwali, brudasów, ale no na razie nie będę robił. Ogólnie fajnie, że wróciłem do tego klimatu. Bardzo lubię ten klimat GTA. Nie.
Do you ever shut up? The sooner people realize I'm not just here to suck dick, the better.
Dobra. Wyłączę, żeby było. Dobra. Tutaj coś jeszcze możemy porobić. Możemy się posiłować na rękę, z tego co widzę. Ale nie wiem, gdzie to trzeba podejść. Bo tutaj jest coś. To nie, na górze gdzieś? Znaczy w innym miejscu jakoś?
Fort Log.
Bo tu się może jakoś włazi tędy. Jest wyjście, to nie. Dobra, tu jest zapis chyba, tak? Tak. W takim razie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do komentowania, subowania mojego kanału. Zapraszam też do innych moich serii. Wracam, będę normalnie nagrywał dwa odcinki na tydzień. Jeden odcinek z GTA, a drugi z jakiej tamkolwiek innej gierki, jaką tam mi się będzie chciało zagrać. Albo wy będziecie chcieli, zobaczę jak to wyjdzie. W każdym razie dziękuję za oglądanie, cześć, na razie.